Spotkaliśmy się tutaj w dosyć przyjemnym towarzystwie zupełnie nowego, wyczekiwanego przez firmę Deutz-Fahr ciągnika. Możesz nam powiedzieć coś więcej?
Dokładnie tak. Stoimy obok ciągnika Deutz-Fahr pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć Keyline. To jest tak naprawdę traktor, który w dużej mierze powstał i został wprowadzony na rynek polski no, na nasz wniosek i na nasze prośby, dlatego że on spełnia takie no, dość duże oczekiwania i wymagania naszych klientów tutaj na rynku polskim. To jest siedemdziesiąt pięć koni mocy maksymalnej, ale to jest ciągnik z silnikiem czterocylindrowym, ciągnik duży, masywny, ciągnik, który może być bardzo uniwersalny i wykonywać różnego rodzaju prace.
Właśnie, ponieważ na targach Agrotech widzieliśmy większego brata, model dziewięćdziesięciopięciokonny. Tutaj mamy model, którym chcecie wycelować większe grono odbiorców. siedemdziesiąt pięć koni, cztery tony, ponad cztery tony i niewiele mniej udźwigu.
Dokładnie tak. Na Agrotechu w Kielcach pokazaliśmy model dziewięćdziesiąt pięć. To był start produkcji. Tak naprawdę tam był pokazywany ciągnik premierowy. To była światowa premiera tej serii modeli. pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć Keyline. Teraz na Agro Show pokazuję model siedemdziesiąt pięć i właśnie model pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć Keyline to jest ciągnik, którym upatrujemy duże szanse sprzedażowe, ponieważ on tak naprawdę najlepiej trafia jakby tutaj w oczekiwania klientów na tym rynku.
No właśnie, cztery cylindry w dobie downsizingu i obcinania cylindrów. Czy to jest przepis na sukces?
To może być przepis na, na sukces. To też nie jest przypadek akurat. To jest motor czterocylindrowy, ponieważ mieliśmy dużo zapytań tak naprawdę o to, żeby w ciągniku kompaktowym zamontowany był jednak model silnika czterocylindrowego. Tu jest pojemnik trzy, pojemność trzy przecinek osiem litra, jeśli chodzi o silnik. Ciągnik może, może być wyposażony w różnego rodzaju układy napędowe, różne skrzynie, różne wersje skrzyni, bez półbiegu, z półbiegami. On oprócz tego ma wydajną hydraulikę, pompa pięćdziesiąt pięć litrów na minutę, trzy obwody hydrauliki z tyłu. E, tak jak powiedziałeś, jest to cztery, ponad cztery tony wagi, natomiast ciągnik ma maksymalną masę dopuszczalną, która wynosi sześć i pół tony, czyli mamy tak naprawdę do dyspozycji dwie i pół tony udźwigu, jeśli chodzi o ładowność.
No i kwestia kluczowa, czyli cena. Będzie to ciągnik, który chyba wyceluje w portfele nieco mniej zamożnych klientów.
Cena. Przygotowaliśmy, myślę, interesującą ofertę, jeśli chodzi o cenę. To jest cena, która zaczyna się od stu siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych netto, w tym właśnie modelu pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć. Dodatkowo jeszcze ten traktor w tej chwili aktualnie dostępny jest w ofercie finansowania fabrycznego, w którym to okres finansowania wynosi siedem lat i jest to oprocentowanie zero procent.
Ciągniki już dostępne, już gotowe do sprzedaży?
Ciągniki dostępne, zapraszamy do naszych dealerów. Każdy z naszych przedstawicieli handlowych ma do dyspozycji konfigurator, w którym może przygotować indywidualną wersję wyposażenia takiego modelu.